Nie wiem, czy mogę, bo mam e, prezent dla Darolwa. Mogę mu podać?
Możesz, możesz. To może ja wezmę?
Myślę, że tak. Nie, niech Bagieta sam poda. No myślę, że nie zrobi nic głupiego.
Tak? Jakiś chyba problem z dźwiękiem jest.
No jestem ciekawy, co Bagieta wymyślił.
Myślę, że na pewno coś miłego.
Ja też mam sprawę do techników. Mamy tutaj taki dziwny dźwięk. Mam nadzieję, że na streamie tego nie ma. Co to takiego, Daro?
Pasek chyba, tak?
Do czego ten pasek, Bagieta? Do czego ten pasek?
Słuchaj, przyjechałem dzisiaj do, do Krakowa, byłem w zonie i mi powiedzieli, że lew spierdolił i chciałem po prostu od nich, od nich e, wziąć jakąś siatkę, a to jest smycz, nie?
No dokładnie, dokładnie. A chcesz też kurwa zobaczyć tego lwa? Chcesz kurwa zobaczyć tego lwa?
To będzie smycz, która po prostu e, będzie, będziesz moim pieskiem.
To chodź, Bagietka, na scenę. Zrobimy wam face to face.
Ja z nim nie będę, ja,
Hubert, już dwa face to face!
Chodź, Bagietka!
ja mu krzywdy nie zrobię.
Chodź na chwilę. Dobra, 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 panowie. Bo Darek ma walkę niedługo. Dziękuję, Bagieta.
Dawaj, dawaj.
Tylko bez ciosów. Tylko bez ciosów, dobra?
Co się boisz, kurwa?
Dobra, dobra, panowie, bo wy macie pojedynek. Chodź, Ksaj, od razu ten zrobimy wam face to face, żebyśmy już mieli... Daro,